Drodzy hodowcy, końcówka roku to idealny moment na to, żeby podziękować Wam za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z nami. Chcemy podziękować za to, że jesteście, za to, że zadajecie nam pytania, za to, że przesyłacie nam swoje opinie i że spotykacie się z nami na różnych eventach. Chcemy Was zaprosić także
Bardzo, bardzo, bardzo na Międzynarodowe Targi w Katowicach Expo dwa tysiące dwadzieścia cztery Gołębie na stoisko numer czternaście.
czternaście. Tam na żywo spotkacie się z nami, z doktorem Myszkowskim, z panem Zdzisławem Worońskim, właśnie po to, aby dowiedzieć się więcej o produktach, przekazać nam ciekawe informacje z własnej hodowli.
Oczywiście zapraszamy również do subskrypcji kanału Volantor.
Brakuje nam, słuchajcie, około sześćdziesięciu głosów po to, aby uzyskać aż tysiąc subskrybentów.
Woo!
Chcielibyśmy bardzo, aby to nastąpiło w tym roku, więc subskrybujcie nas na kanale i oglądajcie nasze filmy, które mamy nadzieję są ciekawe.
W tym roku! Szczęśliwego nowego roku, udanej imprezy sylwestrowej.
I wesołych świąt, bo to